Nie, bo się uśmiecham jak debil, ja tego nie chcę.
Masz przeładny uśmiech.
Nienawidzę go. Jestem emo, nie mogę się uśmiechać.
Hej wszystkim, z tej strony Lucii, a dzisiaj mam specjalnego gościa. Jest to Amaro.
Hejka.
Tak, yy, dzisiaj pomoże on mi pokazać wam światy cosplay, gdyż sam jest cosplayerem już od ilu lat?
Jakoś od dziesięciu.
Od dziesięciu lat zajmuje się cosplayem i jak pamiętam, jest to bardziej hobby, tak?
Tak, jest to forma spędzania wolnego czasu.
Tak. I dzisiaj jest z okazji, że nagrywamy to w Sylwestra, dlatego <laughs> ja mam jeszcze mokre włosy.
W tle słychać fajerwerki.
Ale pewnie nie będzie słychać na nagraniu. E, Amaro zrobi cosplay Tylera Josepha z twenty one Pilots.
Dokładniej z ery Blurryface i będzie to cosplay dosłownie postaci Blurryface z teledysku Stress Out. Piosenkę chyba praktycznie każdy zna, bo co najmniej słyszał raz w radiu.
Piosenka to jest Stress Out.
Powiedziałam.
A. Zapraszamy Was do oglądania i na końcu będzie Instagram tego pana na pewno.
I może jeszcze TikTok. I będę pokazywał proces tworzenia makijażu oraz y, strój, jaki ubieram. Będzie prezentacja całego cosplayu. Makijaż zacząłem od nałożenia podkładu. Teraz przejdę do zrobienia brwi. Ja nie lubię traktować cosplayu jako jeden do jednego odwzorowanie postaci, to też jest fajne, aczkolwiek jako już jestem artystą, lubię dawać swoje cechy jakieś charakterystyczne, typu alternatywny makijaż albo dodatkowo rzęsy, które Wam pokażę. Rzęsy, żeby to fajniej wyglądało. I przejdziemy do robienia brwi. Od razu uprzedzam, że nie jestem jakimś make-up guru, ja się uczyłem wszystkiego sam i moje porady makijażowe nie są najlepsze. Przejdę do wypełnienia brwi cieniem do powiek czarnym. Mamy już brwi, możemy przejść do konturowania. Ja nie będę używał do tego bronzerów, tylko użyję do tego czerwonej palety, ponieważ jako, X, jako iż kolorystyka płyty jest czerwono-czarna i sama postać ma kolory czerwono-czarne, ja chcę dodać jej czarny, czerwonych akcentów poprzez czerwone konturowanie.
Nie kontur-, nie konturuję sobie linii szczęki, ponieważ będę miał czarną farbę, przez co automatycznie mi się wykonturuje szczęka. Teraz przejdę do drugiej strony. Na koniec tak nałożę podkład, więc ewentualne rozmycia przejdą. Nie wyszło to idealne konturowanie, ale mam nadzieję, że jakoś jeszcze w trakcie wyjdzie równe. Teraz zajmiemy się nosem. Nosem robię to samo. Najpierw używam jasnego, potem ciemnego. Na resztę nosa jako rozświetlacz użyję białego korektora z Golden Rose. Jest to dosłownie biały korektor. Teraz przejdziemy do zakładania sztucznych rzęs dolnych. Z tym, że pierwszy raz będę próbował zrobić to w ten sposób, bo zazwyczaj rob-, zazwyczaj do dolnych rzęs używałem całych rzęs, które przycinałem, a teraz użyję kępek. Klejam u spodu, żeby zrobił się trójkątny kształt. Nie przyklejam je do dolnych powiek. Już skończyłem jedno oko, teraz y, zrobię to samo z drugim i wrócę do Was, jak już nałożę rzęsy. Przykleiłem rzęsy, więc teraz przejdę do zrobienia jednej z mojej ulubionej części, czyli sztucznych piegów. I od razu pokażę, jak używać takiego sprayu, bo wiem, że dużo osób ma z tym problem. A więc tak, ja zakrywam sobie twarz z tej strony, żeby mieć tylko w tym miejscu piegi, ewentualnie na czole. Ważna rzecz, żeby trzymać z daleka aerozol i czasami nawet można psiknąć raz w powietrze. Wtedy przykrywamy i delikatnie naciskamy pompkę. Zrobiło się to, co bardzo lubię, czyli bardzo dużo piegów, które wyglądają dość naturalnie, z tego względu, że są różnej wielkości i są nawet dobrego koloru. Piegi trwały dłużej, musimy je przypudrować. Do przypudrowania używam pudru w prasce. Ok, tę część już mamy gotową, więc przejdziemy do malowania szyi oraz dłoni. To jest najszybszym etapem, znaczy dłonie są najszybszym etapem. Z szyją jest trochę ciężej. Zaproszę o papier. Thanks. A nakładam sobie papier dookoła koszulki, żeby nie ubrudzić sobie t-shirtu. Nie przemyślałem jednej rzeczy, że przed nałożeniem farby na dłonie wypadałoby założyć soczewki.
Część makijażowa jest skończona. Teraz przejdę do wysuszenia dłoni i szyi. A zaraz wrócę z ubiorem. Do stroju mam przygotowane czarne leginsy, czerwone skarpetki, koszulę czarną oraz spodenki, które akurat sam robiłem i bardzo mi się podobają, bo są identyczne jak w teledysku, więc zaraz się przebiorę i wrócę. Więc to jest mój cały cosplay inspirowany Blurryface'em z teledysku Stress Out. Zarzuciłem trochę włosów, ponieważ nie lubię swojej twarzy bez włosów. Strasznie dziwnie dla mnie wygląda i wolę się we włosach, co moim zdaniem dodaje tylko uroku i bardziej mojego stylu do tego cosplayu. Także to był cały proces przygotowania cosplayu na imprezę sylwestrową. Także dziękuję wszystkim za oglądanie i szczęśliwego nowego roku. Jako formę sztuki, jako formę zabawy i rozrywki.
Zaczęłam się dusić.
Fail Magda mam.
Skleić.
Odkleiła mi się rzęsa. Dobra, czekaj, powtórzę. Po tę część już mam gotową. Szukam.